Od najdawniejszych czasów święte Pisma mówiły o Mesjaszu, Zbawicielu, który zostanie posłany przez Boga, aby odkupić swój lud. Jezus Chrystus jest spełnieniem tej obietnicy. Mesjasz, którego tak bardzo pragnęli Żydzi i którego rozpoznają chrześcijanie na całym świecie. W Księdze Objawienia Jezus jest opisany jako lew z plemienia Judy. W końcu dlaczego Jezusowi przypisuje się tak silny i potężny wizerunek lwa? W tym filmie zbadamy znaczenie tego tytułu i to, co ujawnia on na temat tożsamości Jezusa i jego głównej roli jako obiecanego Mesjasza. Jeśli zaintrygował Cię ten temat, zapraszam do zasubskrybowania kanału i aktywowania dzwonka powiadomień, abyś mógł dowiedzieć się więcej o świętych pismach. Teraz, gdy już to zrobiłeś, obejrzyj ten film i przygotuj się na niesamowitą przygodę z tajemnicami Jezusa Chrystusa i Jego misji tutaj na ziemi. Wyrażenie lew z plemienia Judy jest bezpośrednim odniesieniem do proroctwa, które możemy znaleźć w Starym Testamencie, szczególnie w Księdze Rodzaju i Księdze Objawienia. W Księdze Rodzaju rozdziale czterdzieści dziewięć wersecie dziewięć Jakub prorokuje o Judzie, mówiąc: Juda jest młodym lwem zdobyczy, podszedłeś, mój synu, pochyla się i kładzie jak lew i jak stary lew, kto go obudzi? Proroctwo to przypisuje Judzie cechy lwa, który symbolizuje siłę, odwagę i przywództwo. Obraz lwa reprezentuje siłę, majestat i moc. Cechy tak potężne, że przypisuje się je Jezusowi jako Mesjaszowi i Królowi Królów. Obraz lwa jest wyraźnie wspomniany w Biblii w niektórych sytuacjach jako silne stworzenie i że tylko ludzie natchnieni i kierowani przez Boga mieliby zdolność i siłę, by zabić lwa. W Księdze Sędziów, rozdział pięć, werset sześć, Biblia mówi nam, że Samson zabija lwa gołymi rękami w drodze do Tymnaw. Inna historia opowiada o człowieku imieniem Benajasz, jednym z dzielnych mężów Dawida. Biblia mówi w dwie Księdze Samuela rozdziale dwadzieścia trzy wersecie dwadzieścia, że Benajasz zabił lwa w rowie w śnieżny dzień. Jedną wspólną cechą tych dwóch mężczyzn było to, że byli prowadzeni i inspirowani przez Bożą siłę do tego stopnia, że byli w stanie pokonać lwa. Ten sam obraz Jezusa jako lwa z plemienia Judy znajduje się również w Nowym Testamencie, zwłaszcza w Księdze Objawienia, kiedy Jan ma wizję tronu Bożego i księgi zapieczętowanej siedmioma pieczęciami.
Biblia mówi, że nikt w niebie, na ziemi ani pod ziemią nie był godzien otworzyć tej księgi, z wyjątkiem lwa z plemienia Judy, który objawia się nam jako baranek zabity, Jezus Chrystus. Ten związek między lwem, symbolem władzy i królewskości, a barankiem, który jest symbolem ofiary i odkupienia, podkreśla wyjątkową i potężną naturę Jezusa Chrystusa. Nazywając się lwem z plemienia Judy, Jezus jest dla nas identyfikowany jako ten, który wypełnia mesjańską obietnicę daną Dawidowi, że jego potomek będzie panował na wieki. Jezus był znany jako Król Królów i Pan Panów, którego panowanie i władza są najwyższe nad całym stworzeniem. Dlatego Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby wypełnić obietnicę, która została złożona już w starożytności, że człowiek przyjdzie jako Zbawiciel swojego ludu i ponownie zjednoczy swój lud z Bogiem. Ten atrybut Jezusa Chrystusa jako lwa z plemienia Judy ma swoje początki w jednym z wielkich królów, którzy kiedykolwiek rządzili Izraelem. Moawimiu Dawidzi. Związek między Dawidem a Jezusem jest powiązany z plemieniem Judy i proroctwem o nadejściu Mesjasza. Zgodnie z tłumaczeniem Biblii, Dawid był drugim królem Izraela i jest znany jako jeden z najważniejszych królów w historii Izraela. Dawid został wybrany przez Boga, aby poprowadzić swój lud i ustanowić Jerozolimę stolicą Zjednoczonego Królestwa Izraela. Dawid otrzymał również od Boga obietnicę, że jego potomkowie będą panować wiecznie. Obietnica ta była interpretowana jako odniesienie do Mesjasza, obiecanego Zbawiciela, który miał przyjść z linii Dawida, aby przywrócić Królestwo Izraela. W Ewangeliach Jezus Chrystus jest często nazywany synem Dawida, co wskazuje na jego królewskie pochodzenie. A kiedy przejdziemy do Nowego Testamentu i znajdziemy genealogię Jezusa, w Ewangelii Mateusza jeden, od wersetu jeden do siedemnastu, możemy odkryć, że ród Jezusa wywodzi się z rodu Dawida. Proroctwo o przyjściu Mesjasza również zaczyna się od proroctwa proroka Izajasza. W siódmym rozdziale Księgi Izajasza, w wersecie cztery, prorok mówi, że dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nada imię Emmanuel, co oznacza Bóg z nami. Ewangelie Mateusza i Łukasza opisują wypełnienie tego proroctwa w narodzinach Jezusa Chrystusa.
Izajasz opisuje posługi przesłanie Jezusa. Mówi o Jezusie jako o cierpiącym słudze, który zostanie odrzucony, ale który przyniesie zbawienie i zjednoczenie swojego ludu z Bogiem. Izajasz dziewięć w wersecie sześć mówi coś bardzo szczególnego, co jest wyraźnie znane wielu czytelnikom Biblii, mówi: albowiem dziecię narodziło się nam, syn jest nam dany, a imię Jego będzie nazwane Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Wieczny, Książę Pokoju. To proroctwo, mój drogi bracie, jest uważane za potężną przepowiednię przyjścia Mesjasza i często jest również kojarzone z narodzinami Jezusa Chrystusa. Proroctwo to nie tylko opisuje narodziny Jezusa, ale także opisuje niektóre cechy i tytuły, które będą przypisywane tylko Mesjaszowi, w tym potężny Bóg, co podkreśla boskość i suwerenność Jezusa Chrystusa. Jego misja tutaj na ziemi była znacznie potężniejsza niż zwykłe głoszenie Słowa Bożego. Działania Jezusa były odważne i pełne miłości. Jezus głosił o Królestwie Bożym, zachęcając ludzi do pokuty za grzechy i życia w wierze i miłości. Biblia mówi, że tłumy podążały za Jezusem, aby słuchać Jego słów, a także być świadkami Jego cudów. Ale Jezus nie przyszedł tylko po to, by nauczać i uzdrawiać ludzi, ale by wypełnić znacznie większą misję, odkupienie ludzkości, ponieważ wszyscy zgrzeszyli i nie osiągnęli chwały Bożej, ale zostaliśmy przywróceni przez krew Jezusa Chrystusa. Jezus oddał swoje życie jako ofiarę za nasze grzechy. Umarł, ale trzeciego dnia zmartwychwstał, pokonując śmierć i otwierając drogę do życia wiecznego. Ale to ten, kto w Niego wierzy, będzie miał dostęp do życia wiecznego. Dzisiaj, zanim przejdziemy do dalszej części tego filmu, chcemy skierować do Ciebie specjalne zaproszenie. Jeśli jeszcze nie przyjąłeś Jezusa, przyjmij Go. Podążaj za Jezusem, zaufaj Mu całym sercem, a Twoje życie zostanie przemienione w potężny sposób. Jezus jest obiecanym Mesjaszem, Synem Bożym, który przyszedł, aby zbawić ludzkość. Jego życie, śmierć i zmartwychwstanie są wyraźnym dowodem Bożej miłości do nas i gwarancją naszego zbawienia. On jest drogą, prawdą i życiem, a kto w Niego wierzy, będzie miał życie wieczne.
Podsumowując, możemy założyć, że określenie Jezusa jako lwa z plemienia Judy jest potężną deklaracją Jego suwerenności, mocy i autorytetu jako Mesjasza posłanego przez Boga. Jezus, jako lew z plemienia Judy, jest wypełnieniem proroctw Starego Testamentu i nadzieją dla całej ludzkości. Niech każdy z nas uzna i świętuje wielkość Jezusa, lwa z plemienia Judy, który przyszedł, aby nas odkupić i dać nam życie w obfitości, tak jak jest napisane. Przyszedłem, aby dać wam życie w obfitości. Jezus przyszedł i wypełnił swoją misję jako Mesjasz, nauczając, uzdrawiając i zbawiając ludzkość od wszelkiego grzechu. Pamiętajmy o miłości Jezusa na krzyżu Kalwarii. Często jesteśmy konfrontowani z prawdą o tym, kim naprawdę był Jezus Chrystus, czy był tylko zwykłym człowiekiem, czy był prorokiem, czy był Bogiem. Biblia mówi, że Bóg posłał swojego Syna Jezusa, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne dzięki Jego ofierze. To pokazuje boskość Chrystusa. Niech ukochany brat zrozumie, dlaczego Jezus jest w rzeczywistości Mesjaszem i jaka była Jego główna rola tutaj na ziemi. Jeśli ukochany chce przyjąć Chrystusa, przyjmij Go całym sercem. Chcę odmówić z Tobą modlitwę w tym filmie i chcę, aby brat mógł zwrócić uwagę na tę modlitwę, aby ukochany mógł zrealizować Boże plany dotyczące jego życia. Powiedz to teraz ze mną, drogi Panie Jezu, wiem, że byłem daleko od Ciebie. Ale dzisiaj chcę przyjąć Cię jako mojego Pana i Zbawiciela, ponieważ uznaję to, co uczyniłeś na krzyżu Kalwarii. Przebacz mi wszystkie moje grzechy. Przyjmij mnie do Księgi Życia i uczyń mnie wiernym sługą. Amen. Dziękuję Ci bardzo, mój drogi bracie, za pozostanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj szybko, włącz dzwonek powiadomień, ponieważ naszym głównym celem jest wzmocnienie Twojej wiary poprzez Słowo Boże. Główny podręcznik mamy w Ewangelii Jezusa Chrystusa. To tyle, do następnego wideo. Do widzenia.